Pewnie kojarzycie filmiki, jak zostać syreną. Ja natomiast ostatnio widziałam sposób, jak dostać się do simowego świata. I totalnie w to nie wierzyłam, ale chciałam spróbować. Poszłam do lasu i szukałam drzewa, które mnie przeniesie. Totalnie w to nie wierzyłam, ale jedno z drzew mnie zaintrygowało, więc podeszłam do niego i po prostu je dotknęłam. I serio mnie przeniosło. Okazało się, że mam domek na drzewie i przeniosły się ze mną moje koty, co oznacza, że jako wróżka też jestem kociarą. Mój domek był trochę inny niż te, które zazwyczaj robię, ale bardzo mi się podobał. I okazało się, że jako wróżka uwielbiam rośliny, więc mam swoją szklarnię. Po jakimś czasie chciałam jednak wrócić z powrotem do normalnego świata, ale nie wiedziałam jak. Usłyszałam tylko plotkę, że trzeba niby wypić wodę ze świecącego jeziorka, co wydawało mi się turbo obrzydliwe, bo dużo wróżek się tutaj kąpie, ale stwierdziłam, że muszę spróbować, nie dam rady bez TikToka. I rzeczywiście wyszło. Nadal tylko nie wiem, czy to była jakaś halucynacja, czy serio przeniosło mnie do nowego dodatku Czar Natury. Na moim YouTubie pojawił się nowy filmik związany z dodatkiem i mitologią słowiańską, także zapraszam. A jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to zachęcam Was do używania kodu Marika, gdy kupujecie DLC na EA App. Dostaję wtedy parę procent z Waszego zakupu. Dzięki!